Czy ja już nie usłyszę ani słowa? No, jeśli, jeśli chcesz mnie ukarać, to ukarz słowami, a nie milczeniem. Litości.
Pogadamy.
Dla mnie klasyka to jest taki tekst, taka opowieść, która się sprawdziła i dlatego stała się klasyką, czyli no, teksty współczesne opowiadają o świecie i o jakichś mocnych tematach tu i teraz, dzisiaj, a klasyka opowiada o tych tematach ponadczasowo, czyli one nie muszą się dziać dzisiaj, mogły się dziać sto lat temu, a nadal są aktualne. No i w, wcale nie jest łatwo znaleźć taki tekst, który możemy powiedzieć, że jest dzisiaj bardzo aktualny, dlatego pewnie w klasyce takim podstawowym wyzwaniem jest znalezienie tematu i znalezienie odpowiedniego tekstu. Natomiast potem, ponieważ, no, tak jak mówiłem, klasyką nazywamy ten zbiór takich po prostu debeściaków, takich można powiedzieć evergreenów, no to już jak już bierzemy ten tekst i wchodzimy w niego, to on nam bardzo dużo daje, bo w samym tekście jest pozaklinane mnóstwo szyfrów, które w, e, niesamowitą radość daje ich odkrywanie i rozszyfrowywanie, próbowanie przełożenia tego na język sceniczny. E, jakaś duża taka, myślę, że satysfakcja dla całego zespołu z zrobienia czegoś, co było napisane dwieście pięćdziesiąt lat temu, a my czujemy, że to jest o nas, tu i teraz, dzisiaj, że to działa, że tym się bawimy, że jest w tym jakaś siła yy, i to jest właśnie coś, co we współczesnych tekstach yy, tego nam brakuje, czyli no nie ma takiego jakiegoś zaklęcia, jakiegoś takiego otwierania wielkiej skrzyni z magicznymi opowieściami, z czymś, co procentuje, co jakoś tak nas ogarnia niesamowitym, myślę, takim czarem, czarem opowieści ponadczasowej.
Najniższe ukłony szanownym państwu. Obiecał pan poprosić pana Talonę o smeraldynę dla mnie.
Pozwoli pan, że oddam honor i usługi w towarzystwie panny Beatrycze.